Sokół Chorzów pod wodzą kapitanki Doroty Malinowskiej. A EC Wybrzeże TPS Rumia pod wodzą kapitanki Izabeli Ząb. Trenerem drużyny TPS-u jest pan Jerzy Skrodecki. Libero Michalina Jagodzińska, numer 4.
To zejdź niżej, odbij tą piłkę wyżej, jeżeli masz w ataku, to ona przyjdzie. Nie może doprowadzić do sytuacji, że ktoś ucieka na 3 punkty. Gra!
Można powiedzieć, że mecz był dobry. No, wszystkie fragmenty, wydaje mi się, że realizowałyśmy przede wszystkim założenia trenera, takie jakie nam mówił na odprawie, czyli wykorzystywałyśmy w pełni przyjęcie Basi Furtak z Chorzowa. No, przyjmowała ona co prawda dobrze niektóre piłki, ale no, niektóre były też niedokładne i to pozwoliło nam czasami wykluczyć ją z ataku. U nas troszeczkę, wydaje mi się, zabrakło gry środkiem, ale wydaje mi się, że to kwestia jeszcze zgrania rozgrywającej ze środkowymi, powinno wszystko być już naprawdę w porządku. Co można powiedzieć? No, na skrzydłach też. Wydaje mi się, że nawet całkiem nieźle to wyglądało. W końcu uruchomiłyśmy skuteczny atak z drugiej linii. Zagrywka też nie była, wydaje mi się, tak często psuta, bo wydaje mi się, że częściej popełniały błędy chorzowianki. Także no, ogólnie mecz był dobry, no, tak jak mówię, troszeczkę, jak wiadomo, zawsze może być lepiej, ale jeżeli wyeliminuje się jeszcze takie podstawowe błędy, których dzisiaj nie było zbyt dużo, ale jak w każdym meczu się zdarzały i będziemy jeszcze grały do tego środkiem, to myślę, że każdy mecz na pewno będzie coraz lepszy.
No, dzisiejszy mecz był zdecydowanie lepszy niż tydzień temu. Było to zdecydowanie widać, nawet po wyniku. 3-0 to nie przelewki.
Mam nadzieję, że będziemy grały tak dalej. No na pewno grałyśmy lepiej w obronie. No i atak, na pewno atak. Powiem, może troszeczkę w drugim secie miałyśmy troszeczkę problemów, ale później było po prostu bez zarzutu. I tak w każdym elemencie się sprawdziłyśmy.
No myślę, że rozegraliśmy tutaj jedno z najlepszych spotkań, jakie grał zespół C Wybrzeże TPS Rumia w przeciągu ostatnich kilku lat. No cieszyć się trzeba, że pokonaliśmy bardzo trudny zespół, bo zespół Sokoła Chorzów jest to drużyna, która od kilku lat zajmuje w tabeli czołowe miejsca, z reguły mieści się w pierwszej czwórce. Najprawdopodobniej w ciągu tych ostatnich kilku sezonów nie pokonaliśmy tej drużyny tutaj u nas. Wygraliśmy co prawda z nimi, ale tylko na wyjeździe. Także no, na pewno ogromnie cieszy to, że pokonaliśmy ten zespół 3-0, że zdobyliśmy 3 punkty, że wyróżniły się niektóre zawodniczki, no, zrealizowały to, o czym na pewno marzyły, trenując i przystępując do tego meczu. No i na pewno też cieszyć się trzeba z tego, że był tu nadkomplet kibiców, bo rzeczywiście no, osób oglądających tutaj mecz na pewno było bardzo dużo w porównaniu do tego, co się działo do tej pory.